Hej, hej, witajcie. Nie patrzcie na nikogo, nie słuchajcie nikogo, słuchajcie. Jeśli ja nie narzekam, to znaczy, że musi być dobrze. A ten patch jest naprawdę dobry. Jeśli nie wejdzie plasterek, plasterek, łateczka, to nie będzie z tego patcha wielka dupeczka. Zapraszam. Cześć, witajcie. Dziś wszedł nowy patch. Z patchem wielkie zmiany typu ulepszenia graficzne, oblepianie się błotem pojazdy, zmiana w amunicji. Cóż mogę powiedzieć, na rozegranych dzisiaj około dziesięciu bitew muszę przyznać, że gra mi się lepiej. Nie wiem, czym, czym jest to spowodowane, czy zmianą tej amunicji, bo ze zmianą amunicji przyszła z tym, jak to nazwać, mocniejsze czołgi są. O, zmiana amunicji, parametry amunicji i tym samym pojazdy po prostu nie wybuchają tak, jeśli chodzi o strzał od przodu, nie wybuchają tak na strzała. A P C R-y również zostały zmienione. Zauważyłem, że właśnie strzelając w amunicję nie dochodzi do eksplozji. Dla mnie jak na razie zmiany na plus. Mam lepsze odczucia, mam lepsze wrażenia z gry. Nie wiem, może dlatego, że dochodzi tu do jakiejś wymiany fajnej ognia, nawet na dalekie dystanse i możemy oberwać naprawdę wiele razy. To jest w sumie kwestia wstrzelenia się w weak spota. Dobra, tutaj nie będziemy brać może za bardzo dużo amunicji. Zachodnia. Dobra. No i zobaczymy, w ogóle Tygrys zrobił się jakiś taki bardziej żwawy, szybciej skręca, obraca się, co jest, no nie wiem, czy to rzeczywiste parametry są, czy też nie. W każdym razie nie, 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 opcje, nie, dźwięk, ok. W każdym razie jest to lepiej. O, o.
Wow. Już ich widać? Psia mać. No, łam to drzewo. O, fuck. Coś odwalę na pewno. Nie pójdzie mi to nagrywanie, coś czuję. Aha, oni są za górką. Dobra. Ale słuchajcie, z drżeniem tego yy, celownika nie zrobili nic. To trochę jest niepokojące. I co to? Znowu nie mogę przejechać drzew, czy jak? W T F. Tak to nazwę. Ale mi zwiało pocisk. U. No, ten jak pieprznie, to od razu go zgasi pojazd przeciwnika. Dobra. O, tutaj mi coś zwiewa te pociski. Na Kursku, na daleki dystans bardzo ładnie mi leciały. To czterdzieści cztery. Szybko, szybko, szybko. Zanim przeładuję. Dobra. <clears throat> Wiem, że na początku przy odpalaniu gry jest coś takiego Tracks and Wheels, bodajże tam jest zaznaczenie, to jest chyba efekt gąsienic kół. Nie wiem dokładnie, ale to nad tym, ta opcja nad tym jest pusta, nie mogę jej ustawić. Nie wiem dlaczego w ogóle. Nie wiem, do czego ta opcja służy, czy to są kolejny właśnie, czy też nie. W każdym razie ja kolejn żadnych nie mam. Ale pewnie to kwestia ustawień gdzieś. <clears throat> T cztery cztery. Ach, kurczę, teraz... Teraz w sumie nie wiadomo co zrobić. Czy poczekać na tego łebka? Czy jak? No nie ruszaj się, nie ruszaj się. Kurde. Dobra, weszło w niego. Czy wejdzie jeszcze raz? Czy nie? Powinno.
Okej. Może tu? Psia mać. To jest właśnie to, co mówiłem. Jest wiele ciężej zniszczyć czołg i teraz trzeba więcej brać amunicji tak w ogóle. Dobra. Dostał. Mhm. No, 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 no. A, ło, co to było? Ja pierdzielę, co to było? No tego to się nie spodziewałem. Aha, płyta, o, rykoszet. Bomba? Ach, wspaniale, o, yeah! Ja! Uwielbiam te bomby. Po prostu je kocham. Dobra, ale mamy panterę. Jak idzie nieźle, to zawsze musi bomba zniszczyć, no ale... <coughs> Dobra. Nie wiem, tam czytałem również, że ludzie nie mogą odpalić gry. A u mnie znowu już F P S-y skoczyły, no to jest po prostu dziwne. U jednego gra działa poprawnie, u innego gra nie za bardzo działa poprawnie i to jest takie jakieś, no nie wiem jak to nazwać. No, Robert, cofaj się. Jak zdążysz, to przeżyjesz. Albo chyba jednak nie. Chyba jednak nie. No i po mnie. Uff, udało mi się wycofać, no proszę. Ależ mam zdruzgotaną przekładnię albo silnik. Uch. Nie mam zestawu naprawczego. To jest dopiero badziew w tej chwili. Do przodu nie mogę, do tyłu mogę. Do tyłu maleńki, do tyłu. Ciekawe, czy kogoś zniszczę. Hm. Czy ktoś tutaj podjedzie? Oj, wątpię. Nie, no dobra, to już nie ma, nie ma sensu w ogóle. Wyjdę po prostu z gry i...
Dobra, teraz sobie pojedziemy bitwę symulacyjną. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mozdok akurat tutaj fajnie. Tutaj nie, nie trzeba ustawień, jak to się mówi, kart graficznych niskich wspomagania, bo w sumie mapka to jest pusta. Jest mało zarośli, są górki, jakieś pierdółki. Tak więc no zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj na symulacji. I ile w ogóle expa dostaniemy. <clears throat> Tak. Tak. Dzisiaj mi w ogóle szło dobrze strzelanie na daleki dystans. Niszczyłem czołgi nawet z kilometra ośmiuset, kilometra sześciuset. No coś niesamowitego. Jeszcze mam takie pytanie odnośnie jak, jak rozglądać się lornetką, bo nie widzę tego ustawienia. Jak zmienić widok na wnętrze, znaczy no wiadomo, na te wnętrze czołgu, wnętrze, czy też wizjer. Już jednego widać. I chyba zmieniono dźwięki, bo tygrys inaczej chodził. No. <clears throat> Dobra, zrobię cięcie, jak będzie się coś działo, to będziemy nagrywać. Dobra. Nie wiem, czy mnie będzie widać na kamerce, ale niestety jest to symulator, więc muszę tutaj bliżej ekranu ślepia mieć i mieć się na baczności. <clears throat> Gówno widzę tak naprawdę. Ta mgła mnie dobija po prostu. A zaraz tu jakiś ancymonek się znajdzie, który mnie nie wypatrzy. Ale póki co zapieprzamy do przodu.
Oh. Kurde, gdzie tu jest jakiś Tedek? Ten łoj do Tedeka chyba. Aha, tam są za górką. <clears throat> Stałe sześćdziesiąt F P S ów, no proszę. Nie wierzę w to. <clears throat> Armored Warfare może się od Gaijin uczyć. <laughs> No, gdzie jesteś, misiu? Gdzie ty jesteś? Oj, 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 oj. No i znowu zniknął. To jest właśnie takie wprowadzanie w błąd. Znikają, pojawiają się. What the fuck? Jest tam? Czy mi się wydaje? Jest. Kilometr dwieście? Może być. Nie trafiłem. Yeah. Troszkę więcej jak kilometr dwieście. O! Dowódca. Rozgrzane powietrze. Widzę efekt. O, przeleciało. No, przyjacielu. Trafię ja ciebie, czy cię nie trafię? Bardzo bym chciał cię trafić. Pięknie. Zobaczcie. Co to była, kobieta? Czy dzieciak? Przeładowuję. Aha. O, w mordę. Oje, o, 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 ale żeśmy się wpieprzyli ładnie. No, efekt gorącego powietrza robi wrażenie, nie powiem. Naprawdę. To jest chyba ten gość. Aj, nie doleciało. Nie, dupa. To nie jest gość. W T F. Kurde.
O, w mordę. Rozwalił naszego skurczybyk. Ups. Teraz my dostaniemy gonga z boku i tak się na tym to się skończy. Dobra, uff. Ło! Pięknie nam wyhaczył. Aha, teraz widzę błocko. No, wygląda to ładnie. To śmierdziele to. Muszę większy dystans, o ile zdążę w ogóle cokolwiek tu zrobić. Niedobrze. Ale mi zasadził ogóra. U G H. Czuję tak, jakbym dostawał od Isa drugiego. Taki jest dźwięk. Dobra, B, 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 U. Naprawiamy się. Miejmy nadzieję, że się zdążymy naprawić. Okej. <clears throat> Ale tam jest tych gad, gadów. siedemnaście, piętnaście. Aha, no to już jest koniec także. Adios, amigos. Słabizna, straszna słabizna. Ale... Ale jakoś poszło. Ciekawy jestem, ile expa za to, za taką badziewną bitwę wpadnie. Dobra. Spójrzmy. tysiąc osiemset, no ładnie. Bardzo ładnie. Dzisiaj jak Tigera zrobię. Dobra, tak więc dzięki bardzo. Na razie.